Już jestem, widzowie, tata robi mi masaż kręgosłupa, widzowie. Tata robi mi masaż kręgosłupa. Maścią, powtarzam, tata robi mi masaż kręgosłupa. Specjalną maścią na kręgosłup. Powtarzam, tata robi mi maścią, tata robi mi maścią, masowanie kręgosłupa, taką specjalną maścią do kręgosłupa, przepisaną na receptę. Powtarzam, tata robi mi masaż taką specjalną, specjalną maścią na kręgosłup.
Kłam, że ci Ryszard smarował plecy maścią, tylko wazelinę ci do kladał.
Nie, smarował mi maścią, smarował mi specjalną maścią na kręgosłup, smarował mi specjalną maścią na kręgosłup, kręgosłup i smarował szyję całą, tu mi całą szyję smarował, tutaj całą szyję mi yy, smarował, tutaj, tutaj kręgi, tutaj drugie kręgi, specjalną maścią mi smarował szyję. Mój tata, pan Ryszard. Powtarzam, mój tata, pan Ryszard, smarował mi, smarował mi specjalną maścią, specjalną maścią kręgosłup, całą szyję, bo już mnie wygina, już mnie kręgosłup boli. Dlatego poprosiłem go, żeby zrobił mi masaż kręgosłupa tą maścią, masaż szyi, żeby mi zrobił tą maścią i wymasował mi całą szyję, bo mnie bardzo boli szyja już boli.